Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zrobimy sobie orkę i pojedziemy oglądać ciągnik, który jest tu w okolicy na sprzedaż, taki New Holland, taki starszy, mechaniczny jeszcze, z tych takich mniejszych New Hollandów. Taki no wystarczający może, nawet no nadto jest na nasze gospodarstwo, no ale może myślę tak przyszłościowo o tym ciągniku. Ale jeszcze nie wiem, nie widziałem go. Najpierw muszę go obejrzeć i się zastanowić. Ja to mijam samochód, bo już go tak trochę przyszykowałem do tego wyjazdu. Więc jedziemy. Samochód jest tutaj nie w tym głównym, no w Zdziechowie, tylko tam trochę dalej, ale też jakoś blisko, więc sobie pojedziemy. Tutaj trochę zacząłem orać już jedno pole, ale jednak pojedziemy sobie na inne pole orać. No, po ostatnim filmie wbiliśmy 60 subskrybentów, więc dziękuję za to. No i tutaj sobie skręcimy koło tej kapliczki tutaj i jedziemy. Ten samochód ma takie przyspieszenie, <laughs> że trochę takie nienormalne, ale fajnie tak szybciej, ale no bo nie będę jakoś nie wiadomo jechał szybko. Ciągnik jest jakoś tutaj teraz, o. Dobra, słuchajcie widzowie, ja dzwonię, to się nie mogę dodzwonić, po prostu nikt nie wychodzi. Samochód przestawiłem, żeby to nie zastawiał. No już myślę chyba, że będę wracał do domu, albo jeszcze zadzwonię przez... Telefonuję do tego gościa. O, to nie wiem, czy to nie on czasem. Dzień dobry, ja tu obejrzeć w sprawie ciągnika, oglądania.
Dzień dobry. Tak, pan dzwonił w sprawie tego ciągnika. To jest New Holland, 70 koni mechanicznych. No, rok produkcji 98. Jakby pan chciał, to może pan odpalić, kluczyki są w środku.
Tak, on jest sprawny, nic się nie działo. Takiego czy...
Nic się nie działo, wszystko sprawne.
Ja czytałem w ogłoszeniu, że po prostu, że coś...
Trochę był
Były kiedyś problemy
ze skrzynią biegów.
ze skrzynią.
Ze skrzynią biegów były problemy i są naprawione. Już problemów nie powinno być ze skrzynią. Może pan odpalić.
Tak, to jest wszystko mechanicznie, nie? Tutaj chyba nawiewy działają.
Tak.
No dobra. No to chyba mogę odpalić.
Nie no, chodzi. Chodzi chyba w miarę ładnie. Powoli się jakoś przejadę.
Może pan do tyłu wyjechać.
Nie no, nawet ładnie chodzi. Oj, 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 oj.
Co się stało?
Nie no nic, bo się rozpędziłem tak w pewnym momencie i... Nie no, fajnie się jeździ, wspomaganie chodzi, biegi wchodzą. Sprawdzimy, czy światła działają, ale to są w sumie wszystko działa.
Jakby pan chciał, też ma. Proszę pana, jakby pan też chciał, to tutaj też ma pan takiego Masseya Fergusona, niedużego. Mocniejszy od tamtego, 100 koni mechanicznych.
No ale to pewnie ten Massey kosztuje z jakieś prawie 200 tysięcy to. No nie no, widzę, że działają wszystkie te migacze.
No. Wszystko sprawne.
A ma pan tu jaką maszynę, żebym mógł podnieść?
Tu kultywator. Mogę wyciągnąć ciągnikiem. Tu jest ciężko to.
Nie no, poradzimy sobie jakoś.
Ale to nie wiem, czy on sobie da z tą maszyną radę.
Ale chodzi tylko, żeby podnieść, to tam nie żeby pracować.
No. Trochę jeszcze do tyłu. Może pan cofnąć.
Dobra.
Już. Podczepiam.
Nie no, podnosi. Tylko trochę go przeciąża, no.
Podnosi trochę. No bo to jest za duża maszyna do tego ciągnika.
No tak. No ale podnośnik widać działa, pracuje.
Już odczepiam.
Nie no, fajnie wszystko działa. Odstawię go. Zgaszę. Mogę jeszcze tu popatrzeć, czy tu nie ma jakichś takich... Po prostu tu zobaczyć.
Jasne, jasne. Może pan patrzeć.
Nie no, obciążniki z przodu, z tyłu są.
Wszystkie obciążniki niedawno były zakładane. Bo tak to jeździł z innymi maszynami i obciążniki były zakładane specjalnie na sprzedaż wszystkie.
Komplet.
Cały komplet.
Pościągane po prostu były.
Ściągane.
Nie no, tak to wszystko lakier jest w miarę. Wszystko jest dobrze. I pan za niego chce 64 tysiące, tak?
Tak, tak.
No wszystko tu działa. No ja to dzisiaj po prostu tylko obejrzeć przyjechałem, no. I jeszcze muszę się zastanowić, bo pojadę do domu i się najwyżej zastanowię, ale ile pan za niego by chciał, ile by pan zeszedł? O.
Do 60, nie mniej. 60 mniej nie zejdę.
Nie no, opony wszystko widzę, że tu ładne jest. Dobra, no to transport, no to raczej bym sobie ogarnął w własnym tam zakresie. No to chociaż z 2000 jakby pan zeszedł.
No, ja mogę zejść panu najwyżej do 60. Niżej panu nie zejdę.
No to za 61 by był pasowało panu.
No dobrze. Będzie pasować.
No dobrze. Jutro się zastanowię i jutro przyjadę po prostu z gotówką, najwyżej do pana zadzwonię.
Dobrze.
Dobrze, to do widzenia, będziemy w kontakcie. No i co, widzowie? Ja myślę, że chyba warto wziąć taki ciągnik na gospodarstwo. Gościu nawet chce zejść. Tu chyba będzie wyjeżdżał. Otworzę mu tą bramę. A nie, nie wie, a chyba będzie. No po prostu będzie. Po prostu, no, co mogę myśleć? No warto, no i chyba jutro przyjadę z tymi pieniędzmi, jeszcze trochę sobie obejrzę. Samochód nie było bardzo gdzie zostawić samochód w tych krzakach, więc zostawiłem go sobie tam przy krzyżówce. To trochę się muszę przejść. Więc co? Wracamy na gospodarstwo i jedziemy w pole orać, no bo co pozostaje. Dobra widzowie, ja już wracam od tego gościa w sprawie o ten ciągnik. I teraz jak już zajedziemy na gospodarstwo, to bierzemy się za orkę. 30 już jest podpięta, więc tylko wyjechać w pole. Więc sobie zajeżdżamy. Nic nie jedzie, migacz. Skręcamy.
Pies trochę tutaj <laughs> podeszedł trochę. Dobra, 30 już jest tu podczepiona, tylko wsiadamy i jedziemy w pole. Więc odpalamy ją, bo tu trochę tam orałem, ale nie skończyłem. Podnosimy, jedziemy na pole. Jedziemy na pole tutaj, tam gdzie był gnój. To jest tu zaraz. O. To tutaj, trochę tutaj już orałem, po prostu orałem miedzę i tutaj ten teren, co tu były takie te, moim zdaniem taki nieużytek czy coś, nie? Sobie zaczniemy teraz orać. Jest trochę takich krzakach, no ale co się poradzi, no. Zaczynamy sobie orać. Wątpię, że nawet na odcinku zaoram to całe pole. Ale postaram się jak najwięcej. Tutaj się dużo chwastu wywaliło, no ale myślę, że jakoś to poradzi. Może to jakoś przykryje ten puk, ten chwast. Tylko tutaj co orałem, to orałem miedzę, nie? Następny film będzie z nawozów. Nie wiem, raczej nie wiem, kiedy go nagram, ale to będzie film z nawozów, ale nie z tej serii. Tylko z tamtej. Chyba myślę tak robić 3-4 odcinki <laughs> w tygodniu. Jak ja nawet nie potrafię raz w tygodniu odcinka zrobić, to co ja mówię. Chyba będą 2 odcinki w tygodniu. I będą z dwóch z tej samej serii albo z tej i po prostu z Polski, z typowej polskiej wsi. O. No pole to jest długie, ale to nie jest nawet jakieś duże pole w porównaniu do tamtego pola, co były ziemniaki i tam było bronowane.
Po tych ziemniakach, które zabronowałem. I tam po prostu pojadę orać. No, trochę nam zejdzie ta orka, no ale parę objazdów dookoła i jakoś to pójdzie. Zacząłem dwa pola orać, więc muszę to skończyć i następne, ale w następnym odcinku byłoby bronowanie. W sumie sprzedalibyśmy zboże chyba. Będziemy sprzedawać zboże w następnym odcinku, ale też będzie można. Pojedziemy do tego gościa się po prostu zapytać. Pojadę z pieniędzmi jeszcze raz obejrzeć ten ciągnik. I jak się zdecyduję na wzięcie tego ciągnika, to po prostu go zabierzemy jeszcze w następnym odcinku, ale to raczej już w następnym odcinku, no. No nie wiem. No. Może się za bardzo pośpieszyłem z tym ciągnikiem. Nie wiem. Może coś mniejszego. No ale jak najwyżej jeszcze coś wyjdzie z tego, że po prostu nie będę chciał kupić, no to będzie trzeba kupić coś mniejszego, typu, nie wiem, 60 czy tam coś. Nie. No ale jak nie teraz, to po prostu na wiosnę się coś kupi. Tak się zastanawiam w ogóle nad tymi nieużytkami, ponieważ tam co są i tu jest jeszcze. Jakbym to jakoś odkupił, to w sumie można byłoby powycinać te drzewa, a zarazem jeszcze byłby tam fajny kawałek pola, to by się zaorało. Był nawet niezły kawał pola z tego. No, mam tu dwie trzydziestki na tym gospodarstwie, no to i tu mam tu 6 hektarów, jakieś lekko ponad może, no to na razie te ciągniki na tyle wystarczą, to może się za trochę pośpieszyłem się, ale no nie wiem.
Mówię, jak będzie następny odcinek, to pojedziemy właśnie zobaczyć. Jeszcze raz. Jak kupimy, to kupimy, jak nie kupimy, to nie kupimy. Też trochę pieniądze właśnie odkładałem tutaj, żeby kupić jakiś ciągnik. No ale nie wiem, jak to wyjdzie. Kurde, widzowie. Już tak trochę jadę. Pola nie ubywa. Nie no. Trochę ubywa. Jednak jak się nagrywa, to tak trochę inaczej. No stop, to jakieś sarny latają. W ogóle napiszcie, czy opłaca mi się kupować taki ten, no, ten taki nieużytek, co jest tutaj za tą nieruchomością tutaj, za tą działką. <clears throat> Czy się opłaca? To jest w sumie takie... Można byłoby to kupić, ja bym to zaorał i żeby było pod siew. Bo jednak takie tu się nie używa, no to musiałbym zobaczyć, czy to jest gdzieś na sprzedaż, czy coś. Może się jakoś dogadam. No nie wiem, zobaczymy. No jednak chociaż tą skibę więcej w przypługu to by się przydało. Żeby trochę szybciej orać. No ale nie będę na razie narzekał, bo tak dużo pola nie mam tutaj, żeby wielce narzekać. Jednak trochę tego chwastu wywaliło. Kurde, ale pada. U mnie tutaj teraz.
Jakoś trochę pola ubywa, nie no. Tak w ogóle się zastanawiałem. Tak w ogóle się zastanawiałem nad... Mówiłem już wcześniej, że chciałem nową oborę wybudować, ale wtedy musiałbym trochę tam z tego pola obok, tam trochę zabrać jego powierzchni pod tą budowę, bo jednak <clears throat> na podwórku dużo miejsca to nie ma takiego. I trochę by w sumie musiałbym te krowy gdzieś sprzedać na chwilowo, żeby jej nie mieć. Rozebrać stodołę, znaczy tą oborę. Tamtego płotu trochę i tam wyrównać teren na tym polu, no to trochę jest pracy. Jednak rozbiórka nie powinna być taka trudna, no tam ten dach zerwać i to jest kamień, więc to w sumie ciągnikiem pociągnie się i może coś tam trochę pole pójdzie jedna ściana. <laughs> W sumie to nie jest drewniane takie to. Nie będę taki pewien. Dobra, słuchajcie, widzimy się, jak już trochę bo zaoram, bo to jednak schodzi, a nie chcę bardzo zanudzać. Słuchajcie, widzowie, ja tu już oram jakiś czas. No, jest to trochę nudne, więc już w tym miejscu będę chciał zakończyć odcinek. Zostawcie suba, lajka, bo lecimy po 80 subów. No i co? Oczekujcie następnego odcinka. W następnym odcinku dowiecie się, czy kupiłem ten ciągnik, czy nie. Oczywiście z tej serii. No i co? No i siem.